Tak, słucham. Tato, kot się zesrał. Mówiłem ci, nie dzwoń do mnie do pracy z takimi rzeczami. Posyp piaskiem, przyjdzie matka z pracy, to posprząta. Tak, słucham. Tato, pies się zesrał. Mówiłem ci, nie dzwoń do mnie do pracy, bo mnie zwolnią. Czego nie rozumiesz? Posyp piaskiem, przyjdzie matka z pracy, to posprząta. Tak, słucham. Tato, mama wróciła z pracy. Przecież mówiłem ci, nie dzwoń do mnie do pracy z takimi sprawami. Czy ty jesteś jakiś chory? Ale tato, przyszła z jakimś gościem i on ściąga spodnie. Pewnie będzie srał, a już nie ma piasku.